Jak cię baronowi przećwiczą nachajem, to taki dupny nie będzie.
Szukam Nilena, myśliwego.
Znalazłeś. Czego chcesz?
Jestem Wiedźminem, znalazłem twoje ogłoszenie. Kiedy ostatni raz widziałeś żonę?
5 dni temu, przed wrzaskiem. Wychodziłem na polowanie, ona spała. Kiedy wróciłem, już jej nie było.
Nim zniknęła, zauważyłeś coś podejrzanego? Może zachowywała się inaczej?
Nie, była normalna jak zawsze. Uśmiechnięta, radosna. Nie uciekła z własnej woli, jeśli o to pytasz.
Może pojechała po coś do sąsiedniej wsi i zapomniała ci powiedzieć?
Nie, moja siostra nigdy nie znikała na tak długo.
Próbowaliście jej szukać?
Pytaliśmy w wiosce, nikt jej nie widział. Musiała wyjść, jak wszyscy spali. A tyle razy jej mówiłam, żeby nie wychodziła sama. Nigdy mnie nie słuchała.
Wziąłem kilku chłopów i przeczesaliśmy las. Ani śladu.
Rozejrzę się po lesie, może coś przeoczyliście. Popytam też ludzi. Przyjaźniła się tu z kimś?
Hania była, jest raczej skryta. Czasem pilnowała dzieci kowala, a w wiosce to chyba najbardziej lubiła Glenę, żonę rzeźnika.
Dzięki, spróbuję ją znaleźć, ale nic nie obiecuję.
Jak się pochoruje, to do lasu po chrust posyłają, żeby ją bestie zeżarły.
No dalej.
Wiedźminie,
Nie powinnaś sama chodzić po lesie. Co tu robisz?
chcę cię prosić, przestań szukać Hanny. Gdyby żyła, do tej pory dawno by już wróciła. Dam ci 2 razy tyle, ile zaoferował Nilen, jeśli mu powiesz, że Hanna nie żyje.
Nie chcesz wiedzieć, co się z nią stało?
Nie mam złudzeń, Wiedźminie. Tu w Velen, jak ktoś znika na tyle czasu, to już nie wraca. Hanna na pewno nie żyje. Chcę, żeby Nilen pogodził się ze stratą i zaczął żyć na nowo.
Dziwna prośba. Zwykle ludzie chcą za wszelką cenę wiedzieć, co się stało z ich bliskimi.
A co mi to da? Siostry już nie odzyskam, a poza Nilenem nikt z bliskich mi już żywy nie został. Nie chcę i jego stracić, a on nie spocznie, póki Hanny nie pomści, choćby i życie na to strawił. Szkoda chłopa.
Przykro mi, nie mam w zwyczaju porzucać zleceń.
Prawdę mówią o was, Wiedźminach. Nie macie serca.
Rany cięte jak od długich szponów, a tu wyrwane kawałki ciała. Robi się interesująco. Zapach rozkładającego się ciała i krople krwi wszędzie wokół. To musi być Hanna. Dosłownie rozerwał ją na strzępy. Nie ma wątpliwości, to wilkołak. Muszę się mieć na baczności. Krew i ślady łap. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzą. Cholera, wspiął się na drzewo. Nie wejdę tam. Może znajdę jeszcze coś na ziemi. Kępka sierści. Ugh, cokolwiek ją zostawiło. Dawno nie brało kąpieli. Płotka nie tak szybko. Męskie ubranie. Rozerwane na strzępy, ale nie ma śladów krwi. Kto zdziera z siebie ubranie i zostawia je w środku lasu? To miejsce wygląda jak kwatera myśliwska. Krew ledwo zdążyła przeschnąć. Ktoś go tu zaciągnął. Ciekawe skąd. I co, paskudzie?
Nie! Przestań! Nie rób mu krzywdy!
Chyba mamy sobie coś do wyjaśnienia.
To Nilen!
Klątwa likantropii może paść na każdego. Przykro mi, ale muszę...
Nic nie rozumiesz. Ja go kocham. Naprawdę kocham. Już prawie był mój i nagle się zjawiłeś. Odejdź stąd! Zostaw nas!
Na pewno nie, póki nie dowiem się, o co tu chodzi.
Kocham go. Kochałam od zawsze, nawet wtedy, kiedy odkryłam jego sekret.
Wiedziałaś, że zamykam się tu, żeby przeczekać przemianę?
Wiedziałam i nie przeszkadzało mi to, ale ty wybrałeś Hannę. Gdyby zobaczyła, kim jesteś, zostawiłaby cię i wreszcie moglibyśmy być razem.
Przywiodłaś ją tutaj? Tej nocy. To dlatego rano czułem smak ludzkiej krwi.
Zrobiłam to dla nas. Miała zobaczyć, jak się przemieniasz, nic więcej. Nie chciałam jej śmierci, uwierz mi.
Nie wierzę. I pierwszy raz zabiję świadomie.
Nikogo już nie zabijesz.
Nie, nie rób mu krzywdy!
Uciekaj stąd. Szybko, nim zmienię zdanie. Uciekaj! Szkoda, że tak to się skończyło.
Mam kaca? Szkoda, że odeszła. Dobra z niej była dziewczyna.
Dziwisz się? Pierw straciła siostrę, potem szwagra, rodzice jej dawno pomarli.
Dobrze zrobiła, że się wyniosła.
Skąd to bogi prowadzi?
Może gdzie indziej szczęście znajdzie.
Witaj.
Kogo to bogi przywiodły? Co was sprowadza?
Nic szczególnego, po prostu przejeżdżałem. Jak wam się wiedzie?
O panie, niedobre rzeczy się tu dzieją. Pamiętacie Hannę? Tę, co niedawno była zaginęła? Jej mąż Nilen w las poszedł i do tej pory nie wrócił. A potem jej siostra tobołek wzięła i z dnia na dzień się ze wsi wyniosła.
Powiedziała, dokąd idzie?
Nie, nikomu ni słóweczka, tylko cały czas łkała. Biedne dziewczę, nikt jej już z rodziny żywy nie został, to i nie dziwi, że poszła szukać szczęścia gdzie indziej.
Bywaj.
Widać, żeś człowiek bywały, więc rzeknij mi. A zali wystarczy babę lać raz w tydzień, czy więcej razy?